Zapraszam na wady i zalety kotów bengalskich. Koty bengalskie to nie tylko ciekawy wygląd, ale też bardzo, bardzo ciekawy charakter, który ma całą masę zalet, ale też zdarzają się rzeczy, które nie dla wszystkich będą zaletami, a dla niektórych wręcz będą wadami. Więc od początku. Pierwsza sprawa, koty bengalskie są bardzo aktywne i bardzo ciekawskie. Niestety ta ciekawość może nie być do końca czymś fajnym, ponieważ one chcą wejść wszędzie tam, gdzie my, sprawdzić wszystko i trzeba naprawdę niekiedy uważać, żeby sobie po prostu czegoś nie zrobiły. A ta duża aktywność, chociaż dla większości z nas będzie czymś fajnym, że ten kot cały czas się porusza, cały czas można powiedzieć jest w ruchu. Oczywiście te drzemki też występują. To jednak dla niektórych to będzie problem, że ten kot coś robi i że trzeba mu zapewnić jakąś rozrywkę, czy też nawet się z nim bawić. Bo dla niektórych właścicieli kotów wybierają koty, żeby po prostu nie musieć spędzać tych długich minut, godzin, jak z psami na zabawie. Kolejną rzeczą, dla niektórych wadą, dla niektórych zaletą jest to, że całkiem sporo czasu zajmuje im się zaprzyjaźnienie z kimś nowym. Nawet z właścicielem taki malutki kot bengalski od razu się nie zaprzyjaźnia. Ale jak już się zaprzyjaźni, to ta więź, to co się nawiązuje pomiędzy tym kotem a człowiekiem, jest bardzo, bardzo silna, bardzo mocna, o wiele silniejsza niż w przypadku innych ras kotów, ponieważ inne koty, ta więź z człowiekiem jest często no nie za mocna, musimy to sobie przyznać. Natomiast kot bengalski, to przywiązanie do danego człowieka, do danych ludzi jest naprawdę bardzo mocne. Do tego ten kot uwielbia nasze towarzystwo. I dla większości osób będzie to zaleta. Dla niektórych może to jednak troszkę przeszkadzać, ponieważ to nasze towarzystwo dla tego kota oznacza, można powiedzieć, że on by mógł nam cały czas towarzyszyć, chodzić za nami, być przy nas, ale nie oznacza to już przekładania się tego na kontakt fizyczny. To nie są raczej koty pieszczochy. One lubią być blisko nas, one lubią być tuż przy nas, towarzyszyć nasz, nam w prawie każdej czynności, ale to nie oznacza, że będą cały czas się przytulać, że będą chciały być głaskane. To nie są koty typowe pieszczochy. Oczywiście, jak będzie chciał, wtedy będzie chciał od nas wymagać, żebyśmy go pogłaskali, przytulili, potrzymali na kolanach, ale to jest rzadkość. Z reguły te koty tego kontaktu fizycznego tak bardzo nie potrzebują. Wobec obcych dosyć duży dystans. To, że one dosyć długo się zaprzyjaźniają, dosyć długo trwa to zapoznanie się, oznacza też, że wobec obcych jednak dosyć duży dystans. O wiele wolniej, można powiedzieć, przyzwyczajają się, oswajają się z tymi obcymi niż większość innych kotów.
Uwielbiają zabawy, uwielbiają każdą aktywność fizyczną, czy to wspinaczkę, czy jakąś zabawę wspomnianą, czy każdy inny ruch. Jeśli lubimy się bawić z kotem, no to jest świetny wybór, bo on to uwielbia. On to kocha, on ma niespożyte siły do tego. Dobrze dogadują się z kotami, z psami, z, z dziećmi raczej też, ale tu ważny jest czas. Jednak i z kotem, i z psem tu jest ważne wychowanie. Natomiast z dziećmi, lubią się z dziećmi, ale to nie będzie tak szybka nić porozumienia jak inne niektóre koty. Chociaż jak ta nić już się utworzy, to one uwielbiają tą zabawę z dziećmi, uwielbiają te dzieci. Chociaż jak zawsze mówię, raczej z tymi większymi dziećmi, żeby wiedziały, jak z tymi kotami się bawić. Do tego są to koty uwielbiające wspinaczki, uwielbiające polowanie. Dlatego warto, trzeba, dla wielu osób to będzie duża wada, dla innych zaleta, że trzeba im zapewnić do, ku temu warunki. I ten czas, to naprawdę wiele osób kupuje kota, żeby nie musieć poświęcać wiele czasu na zabawy, na bycie z tym kotem. To kot bengalski nie jest dla nich. To będzie duża wada, którą sobie, można powiedzieć, wpiszą dotyczącą kota bengalskiego, ile czasu mu musimy poświęcić na zabawę, na naszą obecność. Chociaż on nie będzie non-stop się dopominał, żeby się bawić, ale niektórym może przeszkadzać to, że w ogóle musi się z kotem bawić. No ale taka osoba to raczej nie powinna kupywać kota. Wadą może być to, że są mocno terytorialne i mogą <laughs> bronić tego swojego miejsca, które uznają za swoje. Przed obcymi, przed obcymi kotami, czy też psami nawet. Do tego często dochodzi problem ze znakowaniem tego terenu. Też musimy o tym pamiętać, ale szczególnie o tej, tym terytorializmie i o tym, że one go będą bronić. Niekiedy bardzo, bardzo mocno i skutecznie. Dużą zaletą jest to, że to są koty inteligentne i naprawdę chętne do nauki. Szybko potrafi nauczyć się całej masy przeróżnych sztuczek, przeróżnych rzeczy. Aportowanie, chodzenie na smyczy i cała masa innych rzeczy to jest coś, co ten kot złapie, nauczy się i będzie mógł wykonywać bardzo, bardzo szybko. On uwielbia tą naukę też z tego powodu, że to jest z nami, w naszej obecności i to jest aktywność i umysłowa, i fizyczna. A ten kot to po prostu uwielbia. Dlatego ta nauka zaraz po zabawie był, powinna być czymś bardzo ważnym, jeśli myślimy o kocie bengalskim. Chociaż dla niektórych to będzie wada. Dużą wadą dla niektórych będzie to, że kochają wodę i kąpiele.
Im nie przeszkadza woda, kałuża, miska z wodą, wanna z wodą, prysznic. Dla niektórych może sta-, sprawiać to problem, zwłaszcza jak wyskoczą spod tego prysznica i, i sobie gdzieś pójdą, bo sprzątanie, chociaż nie są to koty brudzące, to jednak musimy o tym mocno pamiętać. Nie pamiętam, czy wspomniałem o tej ciekawości. Wspomniałem, że jest niebezpieczna i w połączeniu z tym, że lubią wodę, może być niekiedy wręcz niebezpieczna. Kolejną wadą dla wielu jest to, że to są koty bardzo wokalne. Lubi, kiedy z nim porozmawiamy, wydaje dużo ciekawych dźwięków, które często są dosyć głośnawe, dosyć charakterystyczne. Poszukajmy na przykład na YouTubie tych głosów, jakie wydaje kot bengalski. Nie wszystkim się one spodobają. Nie wszystkim się też podoba, dla nich to będzie duża wada, że te koty są dosyć głośne. Jeśli chodzi o pielęgnację, to jest to duża zaleta tych kotów. Jest ona prosta, szybka, nie ma z tym większych problemów, nie jest czasochłonna, te koty słabo linieją. Naprawdę pielęgnacja to coś fajnego. Jeśli chodzi o, chodzi o zdrowie, również. Te koty żyją nawet szesnaście i więcej lat. Musimy o tym pamiętać, że oczywiście opieka weterynaryjna, odpowiednie odżywianie i to jest kot długowieczny. A jeśli mowa o jedzeniu, koty te z powodu swojej wielkości cztery siedem kilogramów i dużej aktywności dosyć dużo jedzą. No nie będą to jakieś kilogramy codziennie, ale jednak w porównaniu z innymi kotami, nawet tej samej wielkości, one jednak wyraźnie więcej jedzą. No ruszają się, no to niestety niesie to za sobą to, że muszą więcej zjeść. Więc też musimy o to pamiętać. Wady, zalety. Jak dla mnie o wiele więcej zalet, a nawet te wady, które są, łatwo się da wyeliminować, łatwo da się po prostu je zamienić na zalety. I ruchliwość, i głośność, i ciekawość, uwielbienie dla wody. To wszystko da się ograniczyć albo wyeliminować. Na dzisiaj dziękuję. Zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka. Opublikuj, poleć, udostępnij, wrzuć na swoje media społecznościowe, pokaż znajomym, tak żeby ten materiał i inne materiały dotarły do jak największej grupy ludzi. Do usłyszenia ponownie.